Witajcie. Postanowiłem się nie przejmować za mocno tym przymrozkiem, który zniszczył cukinię. Aczkolwiek kompletnie zabił tylko jedną. Jak widać, ta próbuje odżyć. Ta też jakoś się zbiera. No a ta, co tutaj rosła, niestety zginęła całości. No ale za nią już ze sklepu kupiona cukinia rośnie. A na drugiej grządce, na której straty nie były tak duże, no cukinie są te dwie w rozmiarze takim jak ta kupiona. Ta troszeczkę oberwała, no ale jak widać też jako tako sobie radzi. A z pomidorami, jak widać, spróbuję wyostrzyć to. O, zaczynają tutaj pędy puszczać, więc zapewne tylko owocowanie będzie opóźnione, a krzaki jako takie sobie poradzą. Co do ogórków, jakoś tak powoli rosną. Zobaczymy, czy coś z tych ogórków w ogóle będzie. I tak się właśnie te chłody może nie wpłynęły na nie zbyt pozytywnie. Na grządce podwyższonej są, no, powiedziałbym, że odrobinę większe. No, a przy okazji, że kupiłem sobie więcej tych cukinii, no to i zrobiłem dodatkowe poletko. A też w takich sytuacjach czasami trochę przesadzam. Kupiłem 3 paczki różnych cukinii, no i to wszystko wysiałem. No i teraz się zastanawiam, gdzie to posadzić, bo już dynie są, jak widać tutaj, na siłę upakowywane pod drzewka. A na przekopanie jakiegoś tutaj kawałka ziemi, no to trzeba mieć niestety czas i siły. Tu jest niestety ziemia, o, popiół. Więc takie nieprzygotowane pole, no to za bardzo nic nie będzie rosło. Się zastanawiam właśnie, czy tutaj jeszcze z dwóch grządek takich jak te nie zrobić, <clears throat> a potem ewentualnie dorobić te betonowe elementy i spróbować je obudować i już zagospodarować jako takie pełnoprawne grządki. A jeżeli będę tak szalał jak z tym czosnkiem w tym roku, no to nic innego nie będę mógł uprawiać.
Dobrze, pozdrawiam i życzę, żebyście się nigdy nie poddawali ze swoimi uprawami i z problemami w jakiś sposób sobie zawsze radzili. Do zobaczenia w kolejnych filmach.